Jak dobrze pójdzie, to finał Ligi Mistrzów oraz finał Ligi Europy to tak naprawdę będzie kolejna kolejka Premier League. To jest kanał Z Pierwszej Piłki. Gorąco zapraszam. Moja ryzykowna teza będzie taka, że te półfinały tak naprawdę były odarte w większości z emocji. Bo przeanalizujmy sobie mecz Manchester City PSG oraz w zasadzie dwumecz. Powiedziałbym, że gdzieś może do 60., 70. minuty pierwszego meczu w Paryżu mieliśmy może jakieś złudzenia, że ten mecz może nas czymś zaskoczyć, PSG może nawiązać walkę. W zasadzie od już na pewno drugiej bramki Manchesteru w Paryżu myślę, że już brakowało wątpliwości, że Paryż jest w stanie nawiązać walkę i w zasadzie to, co mnie może trochę zaskoczyło w tym wczorajszym meczu, bo na pewno nie wynik, na pewno nie styl, w jaki Manchester City wygrał. Zaskoczyło mnie to, jak wielkim gówniarstwem wykazali się, jak wielką niedojrzałością wykazali się piłkarze Paryża. Czytałem taką opinię na Twitterze, przepraszam, nie pamiętam kto to napisał, że za Tuchela nigdy do takich zachowań na boisku by nie doszło, nigdy by nie doszło do niemalże chwilami na granicy kryminalnych wejść, jak to Di Marii, za który oczywiście został wyrzucony z boiska. Myślę, że nie jeden obserwator miał takie wrażenie, że nie na jednej czerwonej kartce ten mecz się powinien skończyć. Ja sobie powiem szczerze, oglądając wczoraj ten mecz, musiałem sobie przypomnieć, co się stało tak naprawdę, że Thomas Tuchel został z tego PSG wyrzucony. I przyznam się szczerze, że to, co przeczytałem, mnie delikatnie zszokowało, dlatego że on był wyrzucony w grudniu 2020 roku. Wielki trener, w ogóle jeszcze jak przeanalizujemy sobie mecz dzisiejszy, to już to nabiera dodatkowego smaczku. No i wyobraźcie sobie, że przeczytałem, że to jest konflikt z jednym z chyba bodaj dyrektorów sportowych w PSG, Leonardo. Tuchel postanowił skrytykować politykę transferową klubu, a Paryż postanowił się Tuchela pozbyć. Biorąc pod uwagę dzisiejszy mecz i to, że Tuchel jedzie grać w tym finale, wielkim finale Ligi Mistrzów, to trochę jak rechot, taki rechot w twarz włodarzy PSG. A tak króciutko o meczu dzisiejszym, Real Chelsea. Ja bym powiedział, że być może przez pierwsze 10-15 minut ktoś jeszcze miał złudzenia, chociaż ja już po pierwszych 5 minutach nie miałem złudzeń, że Madryt nie nawiąże dzisiaj walkę z fenomenalnie dysponowanym Chelsea, z Chelsea, która była ogromnie zdecydowana, świetnie zorganizowana, niesamowicie zdyscyplinowana.
I tak naprawdę, biorąc pod uwagę całą agresję, w zasadzie zauważcie, że przez pierwsze 10 minut to były, no naliczyłem 4-5 naprawdę bardzo brutalnych wejść. Jak to Tomasz Hajto czasami mówił, to były takie meldunki zespołu z Londynu, które trochę też ustawiły to, jak ten mecz później wyglądał. I wydaje mi się, że w tym meczu znowu być może można było sobie myśleć, to nie tak, że w pierwszym meczu już ta rywalizacja się zamknęła, ale naprawdę tych emocji przynajmniej ja po pierwszych 5 czy 7 minutach już nie odczuwałem, a już w ogóle jak Werner strzelił bramkę, no w zasadzie dobił na pustą bramkę, to już w ogóle miałem takie przeświadczenie, że ten mecz się nam trochę skończył. Dlatego, że Real tak naprawdę w tym meczu, jakby naprawdę na chłodno, odrzućmy te kibicowskie zapędy, to tak naprawdę ten Real nasz niewiele w tym meczu zrobić chciał, mógł, znaczy nie, no chciał, ale niewiele w tym meczu zrobić mógł. Ale przeanalizując sytuację w ogóle Hiszpanów, wydaje mi się, że oni tak osiągnęli wynik w Lidze Mistrzów ponad stan. Biorąc pod uwagę te wszystkie historie z kontuzjami, z tym jak ta kadra była przetrzebiona, dzisiaj wracał Ramos po kontuzji. No niestety, jeżeli wracasz po dłuższej przerwie, to trudno na taki mecz półfinałowy wyglądać na 150%. Więc Hiszpanów bym trochę nie winił, ale koncentrując się teraz na Chelsea, fenomenalna Chelsea, fenomenalny Tuchel. Pod ogromnym wrażeniem jestem tej drużyny. Powiem szczerze, jakby przeanalizować też, w ogóle warto odnotowania, że Manchester City, wracając jeszcze do pierwszego meczu, gdzieś tam przeczytałem taką informację, że po ponad 50 latach bodaj melduje się w finale pucharów i ten poprzedni mecz zagrał z Górnikiem Zabrze. Także niesamowicie ciekawa informacja, nie wiedziałem o tym, ale wracając do Tuchela, wracając do Chelsea, Bożydar Iwanow w tym meczu gdzieś pod koniec powiedział, moim zdaniem bardzo, ale to bardzo mądre zdanie, że patrząc na to, jak Chelsea Londyn gra, nie zdziwiłby się, że w finale to będzie ta drużyna, która sięgnie po trofeum, po Ligę Mistrzów. To tyle na szybko, kilka komentarzy. Postanowiłem, że dzisiaj je przekażę. Spokojnej nocy. No i co, słyszymy się. To był kanał Z Pierwszej Piłki.